Kirengeszoma dłoniasta, przepiękna, okazała bylina, wieloletnia, długowieczna, w sprzyjających okolicznościach może urosnąć nawet do prawie półtora metra wysokości. Dlaczego nazwa dłoniasta? Od liści, które rzeczywiście przypominają dłoń, są bardzo efektowne. Nie tylko liście, ale również bardzo ciekawe żółte kwiaty, które właśnie teraz kwitną. Żeby kirengeszoma dłoniasta wspaniale rosła w naszych ogrodach, musi mieć spełnione warunki, ponieważ jest zaliczana do roślin hortensjowatych, kocha więc miejsca wybitnie cieniste, hortensje wolą półcieniste, ale kirengeszoma czuje się znacznie lepiej w miejscu cienistym i bardzo wilgotnym, ponieważ takie warunki ma w swoim naturalnym środowisku, czyli w Japonii. Roślina przywędrowała do Polski, nie tylko do Polski, właśnie ze względu na bardzo piękne, ciekawe kwiaty i te ciekawe liście, które są jasno-zielone. Gdy mają sucho, zaczynają się robić takie lekko żółte. Tutaj rzeczywiście jest sucho, ja podlewam, staram się jak mogę, żeby kirengeszoma miała właściwe, wilgotne podłoże i żeby mogła tutaj dobrze rosnąć. A tak poza tym, jeżeli zapewnimy jej bardzo dobre warunki, będzie rosła co roku. I chociaż podaje się jej mrozoodporność do minus dwudziestu stopni, u nas wprawdzie chyba nie mieliśmy aż tak niskich temperatur, to tutaj w ogrodzie czuje się dosyć dobrze, ponieważ jest to miejsce zaciszne, są tuje, tutaj jest cis, rośnie bluszcz, który w tym roku również troszeczkę nam e, podsycha, ponieważ ja podlewałam w pierwszej kolejności rośliny, które najbardziej potrzebują wilgoci. O bluszczu troszeczkę zapomniałam, ponieważ jest on schowany tak w kącie ogrodu. Ale wracając do kirengeszomy, czy kwiaty pachną? Nie. Ale same pąki kwiatowe również są bardzo ciekawe, ponieważ mają kształt jajowaty, wydłużony, a kwiaty taki dzwonkowaty, dosyć duży kształt i wyglądają bardzo ładnie. Gałęzie, pędy kirengeszomy przewieszają się, tworzą takie długie, zwisające pędy i wyglądają też przez to właśnie bardzo ładnie i bardzo ciekawie.